Siema, wam.
Rysowanie.
Siemaneczko.
Jestem fanem Suchego.
No, jak to widzicie, Rysowanie.
I tu rysuj. Auta 2 rysuj.
Rysujemy. Widzicie, oglądaliście kiedyś film?
I potem ocenicie, kto lepszy. Kto lepiej narysował.
No. Rysujemy zygzaka. Okej?
Dobrze.
Ja pokazuję już. Spojrzę.
Ja lubię Tomka i Jedyne. Jest fajny film.
Słabo rysujesz.
Nieprawda.
Mi zawsze mówili, że trzeba kolorować w kółeczka.
Mój zygzak jest super szybki.
Twój zygzak jest do dupy.
Nie.
Ząby. Koła. Ja rysujemy jeszcze złomka. Rysujemy całą okładkę.
Całą?
Cało.
Za późno.
Nie, rysujemy całą. Tu ma takie śmieszne zębole wielkie. Widzieliście kiedyś auta? Bo ja widziałem. I tak mi się spodobały, że kupiłem grę.
Fajnie.
Pamiętacie, że Złomek był holownikiem? Ja o mało nie zapomniałem. Gdyby nie ten film. Dawno. W ogóle w drugiej części dochodzili agenci. Widziałeś drugą część?
Ja nie.
Szkoda. Twój ci głupio wyszedł. Strasznie głupio.
Nie, nie, nie.
Moi bardzo fajnie wyglądają. Twój jakiś taki nieprawdziwy.
Prawdziwy.
Ta różowa to była baba, ja ją najmniej w całym filmie lubiłem. Ona nic nie robiła, to ją brzydko narysuję. Za nią nie ma punktów.
Teraz złomka rysuję.
Brwi jak każda... Rzęsy. Teraz spróbujmy ten napis.
Łomek.
I Dwa.
Gotowe?
Czekaj, bo mi zasłoniłeś pudełko. Tu jeszcze takie rogi. I świat. No, moje pudełko wygląda tak. Zad?
Złamałeś!
Ty złamałeś! No, słuchajcie. Ej! Dobra, słuchajcie, jak
Wygrało!
komentujcie. Jak wam się bardziej piękne dzieło podobało, to skomentujcie ze moje, czyli 1. A jak się wam podobało to, to skomentujcie ze 2.
Nie!
Okej? To cześć!